W dzisiejszym odcinku programu Co czytać porozmawiamy o nowościach w fantastyce, o nowym przekładzie Wyspy Skarbów Roberta Louisa Stevensona, wreszcie przyjrzymy się kondycji współczesnej powieści kryminalnej. Od czasów porucznika Borewicza z kultowego serialu zero siedem Zgłoś się i w filmie, i w powieści kryminalnej nieco się zmieniło.
Widzę tu jeszcze osobne zbliżenie twarzy i potem chciałem mieć powiększenie tej blizny.
Dziś porozmawiamy o Motylku Katarzyny Puzyńskiej, o
Manipulacja.
Wygląda na nieleczone źle zrośnięte cięcie nożem.
Błędzie Erika Axla Sunda oraz o Zasłudze nocy Mateusza Witczaka.
Dlaczego to pana tak interesuje?
Sprawdzimy, w jakich kierunkach podąża współczesny kryminał.
Bardzo mnie interesuje.
Zdaniem Raymonda Chandlera stronica powieści kryminalnej powinna być haczykiem, który ciągnie do przeczytania strony następnej. Czy tak jest w przypadku Motylka, powieści Katarzyny Puzyńskiej?
Myślę, że raczej nie. Wydaje mi się ta książka taka spokojna, wręcz anachroniczna w prezentowaniu takiej powolnej narracji. Wszystko się tam powoli buduje, atmosfera powoli rozwija, są przedstawieni bohaterowie. Ten czas jest spowolniony, ponieważ ta książka opowiada o prowincji, o wsi i pięknym, białym, zimowym lesie.
Wsi spokojnej, wsi wesołej, jak z pieśni świętojańskiej o Sobótce Kochanowskiego?
Coś w tym jest, to znaczy ona buduje atmosferę tej wsi w kontrze do wielkiego miasta Warszawy, które się tutaj pojawia jako takie, taki symbol właśnie wielkomiejskości, urban jungle. Natomiast tutaj mamy do czynienia z prowincją i tak jak na przykład David Lynch opowiadał o tym w swoich filmach, ten świat jest być może zakażony złem i to zło na takim krótkim planie jest o wiele bardziej wyraziste i przejmujące.
Bo one skoncentrowane na małej przestrzeni i to nas dziwi, prawda?
Ale wszyscy tu mają, to prawda, ale tu wszyscy mają jasno określone role.
Arkadii nie ma.
Jest policjant, jest fryzjerka, jest lokalny bogacz i to wszystko ułatwia autorce książki budowanie postaci. Najbardziej mnie się podoba ten zimowy las. My też tutaj siedzimy w takim miejscu i tam ta atmosfera po prostu cały czas buduje napięcie powieści.
Tak. Ale nie ma trupów, nie ma zakonnicy, której ciało zostałoby totalnie zdegradowane, tak jak jest tutaj. Ale powiedziałbym, że pojawia się tutaj pewna łatwizna, ponieważ główny morderca, ta postać czarna, jest ofiarą przemocy rodzinnej, presji rodzinnej. Jego ojciec miał żonę, którą nazywał motylkiem.
W trakcie porodu zmarła. On oskarżył syna o śmierć matki.
Stąd tytuł książki, Motylek.
Tak, bo on się chce upodobnić do tego motylka, żeby zaistnieć pozytywnie w świadomości ojca. Czysta patologia. Chce z gąsieniczki przeobrazić się w motylka. Czy tylko w tej powieści?
Mhm. Nie, podobna sytuacja jest w powieści Obłęd. Myślę, że tutaj autorką książki Motylek jest psycholożka. Może stąd te właśnie nawiązania, próba wyprowadzenia problemu z genezy problemów rodzinnych. Podobnie jest tutaj w książce Obłęd. Tutaj też zło ma swój początek w złym wychowaniu, w tragediach i traumach, które dzieją się w rodzinie. Powieść Obłęd dobrze oddaje dynamikę współczesnego świata. My czytając tę powieść pędzimy jak taki szybkobieżny pociąg. Jest bardzo szybko montowana, jest dużo krótkich bardzo rozdziałów, wielu bohaterów i czytelnik musi się skupić, żeby za nimi podążyć. Tak jak śledztwo kryminalne, w którym dzieje się mnóstwo rzeczy, mnóstwo zaskakujących rzeczy, nowych śladów, nowych okoliczności. Tak w tej książce my dostajemy cały czas kolejne zastrzyki adrenaliny. On nas trzyma w niesamowitym napięciu i my rzeczywiście jesteśmy pobudzeni, nabuzowani i ściskamy kartki, gnieciemy kartki tej powieści.
Trochę spokojniejsza w porównaniu z Obłędem jest książka Mateusza Lemberga Zasługa nocy. Oto następująca scena. Pedofil odurzony lekami, przywiązany do łóżka. Obok na sznureczku jest przywiązana ranna wrona. Pedofil ma skaleczoną twarz. Ranna wrona krakaniem przywołuje swych towarzyszy. Wrony wlatują i wydziobują twarz owemu nieszczęśnikowi. Śledztwo jest prowadzone w tej sprawie, a niezależnie od tego pojawia się tam wątek kryminalny związany z kradzieżą broni z demobilu. Jedną z głównych ról odgrywa komisarz Witczak i pojawia się tam ekscentryczna kobieta, która mówi wspak. Warto przeczytać.
O tym dziele napisano tysiące stron. Wyspa skarbów Roberta Louisa Stevensona. Od kilku pokoleń książka ukochana przez chłopców na całym świecie. Którzy z nas nie chciał zostać piratem albo poszukiwać skarbów ukrytych przez korsarzy? Wyspa skarbów w nowym tłumaczeniu Andrzeja Polkowskiego.
Piętnastu chłopów na umrzyka skrzyni, jo ho ho ho, i butelka rumu.
Pieśń ta przydaje ekspresji awanturniczo-przygodowej powieści Stevensona Wyspie Skarbów. Powieść ta, ujęta w rygory zwartej, dynamicznej akcji, ukazuje przebieg i skutki wyprawy po skarb ukryty przez kapitana Flinta. Ostatecznie, dzięki inteligencji i odwadze młodocianego bohatera Jima Hawkinsa, dzięki zaletom jego przyjaciół i dzięki pomocy Bena Gunna, pirata pokutnika, gigantyczne bogactwa dostają się ludziom prawym, natomiast zbrodnicza banda długiego Johna Silvera ponosi klęskę. Stevenson malowniczo portretuje morskich rozbójników, panów szczęścia. Zjawia się jednonogi John Silver, zjawia się makabryczny ślepiec Pew i człowiek z blizną Billy Bones. Ponadto Stevenson świetnie wyzyskuje romantyczne klimaty, dynamizuje napięcia, a także pomysłowo wykorzystuje obiegowe motywy, takie choćby jak niebezpieczna wyprawa, podsłuchana rozmowa, skarb i mapa wiodąca do skarbu. Od stu trzydziestu lat Wyspa Skarbów cieszy się niesłabnącą popularnością. Inspiruje literatów, plastyków, filmowców. Niebawem ukaże się z ilustracjami Roberto Innocentiego i w przekładzie Andrzeja Polkowskiego. Ja jednak zdecydowanie wolę Wyspę Skarbów spolszczoną przez Józefa Birkenmajera.
Ku czemu zmierza współczesna fantastyka? Czy prawdą jest, że dawny podział na horror, fantasy i science fiction ulega coraz bardziej zatarciu? O tym już za chwilę w rozmowie Bogusława Bednarka z pisarzem Jackiem Inglotem.
Przypomnę pewien mechanizm tekstotwórczy. Jeśli jakiś bohater starofrancuskiego eposu rycerskiego stawał się sławny, wówczas układano fabuły o jego dziadku, pradziadku, synu, wnuku, prawnuku. Czy podobny mechanizm uobecnia się w książce Martina Rycerz Siedmiu Królestw?
Jak najbardziej. To są trzy opowiadania, które towarzyszą niejako wielkiej sadze Martina Pieśń Lodu i Ognia, którą to Martin tworzy od początku lat dziewięćdziesiątych. I przygody młodego rycerza Duncana dzieją się sto lat przed wydarzeniami opisanymi w sadze.
Niewątpliwie jest to książka bardzo interesująca dla miłośników Martina, a także widzów, którzy oglądali słynny serial Gra o Tron, oparty o tę właśnie sagę, zaznaczam, jeszcze nieukończoną.
Czy dałoby się w kilku zdaniach scharakteryzować typ fantastyki, który tworzy ten świat?
Tak, to jest oczywiście fantastyka typu Sword and Sorcery, czyli magia i miecz. Styl Martina wyróżnia bardzo wielka drobiazgowość, a także dosadny język oraz okrucieństwo, które dominuje w tym świecie. Mieszkańcy Westeros uwielbiają ostro kopulować, okrutnie zabijać i zdradzać się nawzajem we wszelkich możliwych konfiguracjach.
To prawdopodobnie jest zupełnie odmienne od klimatów, które można dostrzec w Obcym.
Tak, Obcy to zupełnie inny typ fantastyki, przeznaczony raczej, moim zdaniem, dla miłośników cyklu przygód Harry'ego Pottera. Autor ukrywa się za pseudonimem Max Frey. W rzeczywistości jest to rosyjska autorka Swietłana Martinczuk, z wykształcenia filozof, która sobie stworzyła bardzo podobny świat do, do opisanego przez Joanne Rowling, a także wielu innych autorów fantastyki. Młody człowiek tytułowy Max, alter ego autora, przenosi się do równoległego świata, gdzie obowiązują prawa magii. W naszym świecie jest nie bardzo dostosowany, a tam sobie świetnie radzi, bo okazuje się, że od urodzenia był jakimś tam czarodziejem. Powieść wykorzystuje też konwencję powieści detektywistycznej, ponieważ w tym świecie przy pomocy magii się zabija, a także przy pomocy magii tropi morderców.
Czy jest on jak Herkules Poirot czy Sherlock Holmes, czy jest zupełnie kimś innym, nieporównywalnym do tych bohaterów?
To jest człowiek, który przynajmniej w Obcym uczy się dopiero fachu, dlatego ma starszego mentora, który go w ten fach magicznego śledztwa wprowadza krok po kroku. To jest też dla czytelnika ciekawe, że obserwuje jakby proces edukacyjny wprowadzania człowieka, który przecież o magii nie ma zielonego pojęcia, w ten świat, gdzie wszystko załatwia się magią i wszyscy parają się magią. To ma swoje zalety, ale ma też swoje wady, o czym przekonają się czytelnicy.